Witam was bardzo serdecznie, widzowie, w odcinku z Craftcube'a ChestPvP. Zostawcie subika i łapkę w górę. I domyślaliście się, że już skończyłem z YouTube'em, wywaliłem stąd przestworza, ale mylicie się jednak, bo jeszcze żyję i jeszcze będę nagrywał dla was. Jestem chory, więc no źle i dobrze, bo jednym, no nie idę do szkoły, ale no też źle, bo chory jestem. I nie poszłem do szkoły, no i muszę nagrać jakiś odcineczek, w sumie nagrałem to już, no bo szkoła, szkoła, bla, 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 to nie o tym. Jesteśmy sobie na Craftcube. Nie wiem, czy nagrywałem z tego, ale nagrywałem live'a kiedyś z tego, liczę, że pamiętacie. Było 10 osób, więc fajnie. I ogółem, widzowie, nie będę was zanudzał jakimś gameplayem, marudzeniem, coś tam, coś tam. Tylko po prostu zdominujmy ten serwer i pokażę wam jakieś po prostu składkę. Po prostu złożę jakieś kilka różnych rzeczy. Czyli no po prostu jakieś, nie wiem, na przykład po prostu jak mój klan kogoś rozwala, bo mam swoich klanowiczów i po prostu jeszcze ich, no po prostu dzisiaj ogarnę, żeby weszli i po prostu zdominujemy i spróbujemy zabić kogoś, kto ma smoczego seta, tak. Kto ma smoczego seta, żeby po prostu było wyzwanie. A jak się nam to nie uda, to i tak zostawcie łapkę i subika z dzwonem, jest to darmowe. Nic was to nie kosztuje. Odcinki postaram się co tydzień, no albo że co 2, 3 tygodnie. No i będzie ogółem odcinek, widzowie, jak wyzdrowieję i wyjdę na zewnątrz, to będzie odcinek z dużą ilością osób, jak robimy głupie challenge z TikToka. I zaznaczę, wiem, że to jest troszeczkę kopiujemy od Yoshiego, od Bungie, ale to już tam ciul. Więc aż przejdźmy już do Minecrafta, no i składanka.
Jeszcze tu pokażę, że mocne itemy.
No i co?
Tak, obudziłam ich, bo spali obok Jezu.
Czarny. Widzieliśmy czarnuchy tutaj.
Wibros ekipa buja się do tej nuty. Ej, przejmujemy YouTube. Robimy, co chcemy, a wy macie ból dupy. Żyjemy dla jajec i ciągłej Boruty. Wibros ekipa buja się do tej nuty.
Kiedyś boksy se tu grałem, wtedy moją mordę Friza poznałem. Dziś sportowymi latamy furami. Niebiesko na bani nagrywamy track z ziomami. Jeden krasnoludek i siedmiu śpiących crash. Mamy byka i pytona, mamy nawet klacz. Ono ma to pejo, naszych żyć jest ziomuś klask. Tyle ruchów robię, że jak czapkę noszę kask. Ta, ta, ta.
Powietrze, powietrze. Ale śmiesz. Oj, widzowie! Oj, widzowie, widzowie, prawie żem polizał. Nie było za ciekawie, widzowie, szczerze. Już powoli liczę, że mnie słychać ogółem. Powoli miałem w głowie, że zdechnę, bo gość miał katanę i ja wygrywałem pod względem bicia mu HP, ale on to, że na katanie mógł mieć looting, no to zrypał mi seta niecałe 2 minuty i widzowie, przez chwilę myślałem, że to będzie koniec. <clears throat> Ale przez to, że grało się, jestem OG playerem Minecrafta, to wytepałem się perłą, bo gdybym tego nie zrobił, no to by było... Chociaż myślałem, że się nie da wytepać, ale jednak się dało i Boże... Bo jak się da wejść, to się musi dać też wytepać. I dało się wytepać, więc dobrze, że się dało wytepać. Ja już na takie teleporty będę miał drugiego seta ze sobą i wtedy...